Motywacji, w której to jestem cała zaszalikowana, ponieważ zimno. Zaczęła się, słuchajcie, zaczęło się przedzimie, można powiedzieć, czyli taki czas, kiedy śniegu jeszcze nie ma, ale brrr. I dzisiaj w ten przedzimowy poranek, w porannej motywacji powiemy sobie o tym, jak wykorzystywać te drobne chwile z naszego codziennego życia, aby nie tylko przetrwać, ale też i odnieść sukces. O tym dzisiaj będzie. A ja muszę się dogadać, słuchajcie, z moimi włosami pod tym kapeluszem i pod tym wszystkim. No, niełatwe życie kapelusznika. Witam Was bardzo serdecznie i Wy też się witajcie. Kilka słów wprowadzenia dla tych osób, które są nowe w przestrzeni porannej motywacji. Tak, jesteśmy na kanale Najlepsze Kursy Angielskiego. W porannych motywacjach nie uczymy angielskiego, dlatego że jest masa różnych materiałów już dostępnych na kanale, filmików, lekcji, rolek, oj wszystkiego. I z tego naprawdę można się uczyć. Jednak sama dostępność materiałów i wiedzy to jest za mało jeszcze, żeby osiągnąć sukces, jak się bardzo często przekonujemy niestety w praniu, dlatego że gdyby sama wiedza wystarczyła, to byśmy już dawno wszyscy mówili po angielsku. Śnieg sypie. A <laughs> pokazać wam śnieg? Sorry, no muszę zachwycić chwilę. Sypie śnieg. Taki drobniuteńki, ledwo co widać, ale widać. Ciekawe, czy byście zobaczyli. Spadł u was śnieg? Nasz pierwszy w tym roku. O, jak słodko, jak cudownie. Chcecie zobaczyć śnieg? Ciekawe, czy zobaczycie, jak ma obróciła kamerę. Uwaga, 3, 4. I uwaga. Dadzą radę? Obróci się kamera? Tan, tararan, tan, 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 tan. Sypie śnieg. Ho, ho, ho! Ha, ha! No proszę. No więc, jak już się zachwyciłam, to za chwilę, no to mogę sobie już z kotłowni łopatę wyciągnąć. Dlaczego tak jest, że wiedza jest, w obecnych czasach tej wiedzy jest aż tyle, że czujemy się nią przesyceni, przebodźcowani, przeładowani i jakoś ona nie chce zostać w głowie. I jaki jest tego powód? No powodów oczywiście może być bardzo wiele różnych. No i o jednym powiem sobie dzisiaj, bo my nie mamy czasu na naukę. I czasami człowiek dosłownie ledwo co funkcjonuje pod natłokiem swoich codziennych obowiązków, a co dopiero miałby się jeszcze uczyć i znaleźć gdzieś czas. Ale Okazuje się, że jest pewien sposób przetrwania i funkcjonowania, co więcej, odnoszenia sukcesu, który jest wpasowany idealnie właśnie w takie bardzo intensywne życie. O tym powiemy sobie dzisiaj, ale na początku się przywitamy, dlatego że tutaj w najlepszych kursach angielskiego i też w porannej motywacji przede wszystkim, słuchajcie, najważniejsza jest społeczność, czyli my wszyscy, którzy razem tworzymy no tutaj naszą społeczność. I powiem wam, że przestał sypać śnieg, także mieliście unikalną możliwość zobaczenia śniegu. Haha. Edytka Koniuszewska, witam, dzień dobry. Martynka, dzień dobry. FIFA Rafa, jak tam sypnęło? Edytka Koniuszewska, Londyn zachmurzone 8 stopni, uch, ale tropiki. Poranek w Szkocji 1 stopień, pochmurno i zimno. Bogusia Mrowiec, dzień dobry wszystkim. Devices, 10 stopni, wiosna idzie. O matko. FIFA Rafa, dziś przyszedłem się tylko przywitać, bo słucham fascynującej nowej książki. Ja ci dam fascynującej nowej książki! Posiedź z nami chwilę, FIFA Rafa. Michał Panczyk, dzień dobry wszystkim. Reading deszczowy i chłodny, 4 na plusie. FIFA Rafa mówi, że słuchać dzwony. No, ale nie powiedziałeś dalej, w którym uchu. Dzień dobry, Ela Suchorska. Halinka, Kraków w deszczu 2 stopnie. O ja, miłego dnia dla ciebie. Andrzej Różański. Dzień dobry w Polsku, 3 stopnie pochmurnie. Londyn 8 stopni, jeszcze ciepło, będzie zimno od poniedziałku. Anetka Olener, dzień dobry. Cześć pam pam. Witam serdecznie w Sieradzu, zimno. No chyba tak już po prostu teraz będzie. Zachęcam Was do tego, żeby udostępnić tę poranną motywację, bo oto nadchodzi, słuchajcie, temat dzisiejszy. Najpierw anegdota. Czy wy wiedzieliście, no wszyscy wiedzą, że roślina potrzebuje do życia kilku różnych składników i okoliczności, między innymi potrzebuje wody. Bez wody nie przeżyje. No, ale czy oby na pewno? Wyobraźcie sobie, że tak stworzyła Matka Natura pięknie ten świat, fauny i flory, że jest w stanie dostosować się organizm żywy do panujących warunków. To zauważmy, to nie jest tak, że organizm żywy próbuje na siłę zmienić swoje otoczenie, on po prostu dostosowuje się do tego, co jest. I są takie rośliny, <clears throat> które żyją sobie w najbardziej surowych warunkach, na przykład na pustyni, i one tam nie mają dostępu do wody, tak jak inne rośliny. Czyli przez korzenie tej wody niestety nie mogą zaabsorbować, więc zamiast, tak jak nasz bambus, o którym mówiliśmy wczoraj, zamiast cały swój wysiłek ładować w rozwój korzeni, które pobierałyby wodę z gruntu, nie robią tego, ponieważ oczywiście Wiedzą, że nie będzie żadnej wody w gruncie. Zamiast tego nauczyły się pobierać wodę w zupełnie inny sposób, a mianowicie wiadomo, że na pustyni w ciągu dnia temperatura jest bardzo gorąca, ale za to wieczorem bardzo spada. I kiedy na pustyni spada temperatura, wzrasta wilgotność powietrza. I wtedy na powierzchniach płaskich gromadzą się minimalne ilości kondensacji, czyli takiej rosy można powiedzieć. Więc to, co zrobiły te bardzo mądre rośliny, na przykład takie jak aloes i różne agawy, one mają bardzo mądrze zorganizowane liście, zauważcie, które są gładkie i takie są zrobione z nich takie dzióbeczki, jak wiecie, jak wygląda aloes. Także to, co mogłoby... I w ten sposób są ułożone. Także ta rosa spływa w ten sposób po liściach. A na tych liściach są takie drobniuteńkie włoski, przez które roślina absorbuje tą wodę, która gromadzi się za każdym razem, kiedy temperatura spada, czyli codziennie. I powiecie, Ola, ale ciekawy fakt przyrodniczy i co z tego? Słuchajcie, ja zaznaczam po raz setny, że zauważam, że te osoby, które u nas uczą się języka angielskiego, bardzo często to są te osoby, które mogłyby mieć wymówki, ale ich nie mają. Zamiast próbować zwalić winę na otoczenie, oj, bo jestem tak zajęta, o, oj i aj, nie? To te osoby, pomimo trudnych swoich okoliczności życiowych, bardzo często różne choroby, bardzo poważne, to są osoby, które urodziły niedawno dzieci, są niedospane, to są osoby, które naprawdę pracują czasami na dwie zmiany, bardzo ciężko, a mimo to uczą się języka angielskiego i uczą się z sukcesem. To są osoby, które na przykład są samotnymi matkami, którym naprawdę jest dużo, dużo ciężej. Ale one potrafią wykorzystać okoliczności, w których są. Wiedzą, że pewnych okoliczności nie zmienią, ale potrafią wykorzystać okoliczności, w których są, do tego, aby znaleźć czas na naukę języka angielskiego. I robią to bardzo sprytnie. Na przykład wiele osób słucha lekcji audio podczas kiedy jedzie samochodem. Słucha i powtarza i się osłuchuje i mówi właśnie kiedy jedzie samochodem. Czyli wykorzystują już te okoliczności, które mają. Mama, kiedy czeka na syna na klubach, co robi? Po prostu Idzie sobie do samochodu i w tym samochodzie przychodzi na konwersację. Ile razy się zdarzyło, że ktoś się łączył na konwersacjach tylko na słuchawkach w pracy, w przerwie w pracy. Albo że ktoś szedł sobie, odkopał się z pracą wcześniej, jeżeli mógł, a potem szedł sobie do samochodu na konwersację, żeby zdążyć. Słuchajcie, to są takie kreatywne bestie, które nauczyły się wykorzystywać te jakieś momenty w ciągu dnia. Po co? Po to, żeby siąść i teraz będę się uczyć angielskiego przez godzinę? Nie! Bo te osoby wiedzą, że nie mają godziny. One nie są jak inne rośliny, które mają głęboki system korzeni do zbierania wody. One nie mają czegoś takiego, że teraz siądą na godzinę i dwie i będą przepisywać dzielnie całą stronę wyrażeń, bo nie mają takiej możliwości czasowej. To są osoby, które nauczyły się wykorzystywać mikromomenty w ciągu dnia po to, żeby zrobić jeden mały krok do przodu, ponieważ te osoby wiedzą, że wcale nie potrzebują gigantycznych, milowych kroków do tego, żeby zacząć komunikować się w języku angielskim. One wiedzą, że potrzebne są małe mikrodziałania. Dam Wam przykład ostatnio jednej z naszych uczennic. Ilona jest mamą samotnie wychowującą dzieciaczka po tym, jak jej mąż kilka lat temu zmarł. Jest młodą osobą. I mogłaby naprawdę się nad sobą użalić, mogłaby się załamać, mogłaby powiedzieć, wykonuję bardzo ciężką pracę fizyczną i po pracy jestem wymęczona. Zamiast tego Ilona powiedziała sobie, jeżeli ja czegoś nie zmienię dla siebie i dla mojego syna, to w życiu moim i mojego syna nic się nie zmieni. Więc zaczęła wykorzystywać mikromomenty w ciągu dnia i zaczęła się uczyć i wykorzystywać też fakt, że jest w pracy do tego, żeby zagadać po angielsku, żeby to była dla niej okazja do ćwiczenia tego, czego uczyła się z lekcji. Rezultat jest taki, słuchajcie, że Ilona złożyła podanie na studia wyższe i się na nie dostała. Ilona idzie na studia w Wielkiej Brytanii. Po angielsku. Dlaczego? Dlatego, że nie próbowała zwalić winy na swoje okoliczności życiowe, po prostu dopasowała naukę do swoich okoliczności. Mądrze je wykorzystywała. I dzięki temu osiągnęła naprawdę spektakularny sukces. W jaki sposób? No, przez mikrodziałania. I do tego Was zachęcam, moje anioły, żebyście bardziej się skupiali na tym, żeby zaobserwować, jakie są Wasze okoliczności i w jaki sposób można byłoby je mądrze wykorzystać do tego, żeby zmierzać do swojego celu i się nie zniechęcać tym, że ja nie jestem tak jak inni. Ja Ci od razu powiem, jeżeli Ci mama jeszcze nie mówiła, ty nie jesteś wszyscy. Ty nie jesteś jak wszyscy. Ty jesteś inaczej. Więc zaakceptuj to, że masz inaczej. Zaakceptuj fakt, że nie jesteś jak wszyscy, że twoje okoliczności są unikalne, ale też oferują unikalne możliwości nauki mikro, mikro działań, drobnych działań, które przybliżą cię do twojego celu.
Aneta, ja słucham angielskie wpadki w pracy i proszę bardzo. Widzisz, i to jest właśnie przykład tego, w jaki sposób można. Nie każdy może słuchać sobie w pracy, ale jeżeli możesz, to wykorzystujesz tą okazję. Moje anioły. I słuchajcie, Waldek z krótki z poślizgiem, dobrze jesteś. Słuchajcie, do brzegu zawijamy. Kto chce zrozumieć temat przewodni, zrozumie, a kto nie chce, będzie zadawać pytania na czasie. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, że Twój sukces w życiu wcale nie jest zależny od Twoich okoliczności życiowych, ale jest zależny od tego, w jaki sposób wykorzystujesz Twoje okoliczności życiowe do tego, aby żyć, przetrwać, funkcjonować i odnieść sukces. Moje anioły. Cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Widzimy się jutro w tym samym miejscu o tej samej porze. A ja lecę, słuchajcie, do domku i skończę tą pracę, którą jeszcze mam od wczoraj zaległą, a mianowicie dodanie konwersacji do panelu ucznia. Dla tych osób, którzy wczoraj nie byli, koniecznie obejrzyjcie. Robimy bardzo ważne rzeczy na konwersacjach teraz. Straszliwie ważne. Jeżeli ci nie było, koniecznie obejrzyj. W naszej przestrzeni na WhatsAppie jest nowa grupa, konwersacje i tam można robić zadanie domowe, które jest zadane na ten tydzień. To nie jest tak, że macie je zrobić raz. Możecie zrobić raz, 5 razy, 10 razy, ile razy chcecie. I macie na to cały tydzień, to jest wasza przestrzeń, żeby ćwiczyć, jakie to zadanie, to sobie idźcie. Zobaczcie, tam jest dla was no, to przygotowane. No dobra. Moje anioły. Lecę, ściskam, pozdrawiam i do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa.